Na całym świecie poszukiwacze skarbów przemierzają setki kilometrów, przeczesując góry, rzeki i pustynie w nadziei na znalezienie drogocennych kamieni. Ale niewielu z nich wie, że niektóre z najlepszych wskazówek dotyczących tego, gdzie znajdują się diamenty, rubiny czy nawet złoto, można znaleźć w miejscach całkowicie nieoczekiwanych, w kopcach mrówek i termitów. Choć brzmi to jak bajka, współczesna nauka potwierdziła coś, co przez wieki wiedzieli jedynie starzy górnicy i rdzenne społeczności. Owady glebowe, takie jak mrówki i termity, potrafią przynieść na powierzchnię próbki z głębokości, do których człowiek nie dociera bez specjalistycznego sprzętu. Te owady codziennie budują kopce, transportując na wierzch materiał, który zawiera mikroskopijne fragmenty skał, pochodzących nawet z kilku metrów w głąb ziemi. W Australii przeprowadzono serię badań, które zrewolucjonizowały świat geologii. Naukowcy z A S I R O, Commonwealth Scientific and Industrial Research Organization, przeanalizowali dziesiątki kopców termitów i odkryli, że zawierają one śladowe ilości złota, miedzi, niklu, a także fragmenty kimberlitu, skały macierzystej dla diamentów. Wnioski były jasne. Owady te nieświadomie dostarczają naturalnych rdzeni geologicznych, czyli próbek z warstw ziemi, które normalnie wymagają kosztownych odwiertów. Ale historia ta sięga znacznie dalej niż tylko współczesna nauka. Już w starożytnej Afryce lokalne społeczności obserwowały zachowanie termitów, by określić, gdzie należy rozpocząć wydobycie. Zauważano, że w niektórych regionach ciemniejsza gleba i twardsze, masywniejsze kopce oznaczały większe szanse na znalezienie cennych minerałów. Wiedza ta była przekazywana ustnie przez pokolenia i dziś znajduje potwierdzenie w danych laboratoryjnych. Dlaczego właśnie kimberlit? To właśnie ta specyficzna skała transportuje diamenty z głębokiego płaszcza ziemi na powierzchnię, dzięki rzadkim erupcjom wulkanicznym sprzed milionów lat. Choć sama rura kimberlitowa często bywa ukryta pod warstwami gleby, korzeni i osadów, owady, które budują gniazda głęboko w ziemi, potrafią przynieść jej fragmenty na światło dzienne, wraz z minerałami wskaźnikowymi takimi jak granaty, ilmenity czy spinel. Nie chodzi jednak tylko o skały. Kolejnym przełomowym odkryciem było to, że organizmy samych owadów, ich ciała, układ pokarmowy i wydalniczy zawierają ślady metali ciężkich, takich jak złoto i nikiel. Te mikroskopijne cząstki odkładają się w ich ciałach podczas kontaktu z minerałami pod ziemią.
a następnie są wydalane, pozostawiając na powierzchni ślady, które można wykryć przy użyciu prostych analiz chemicznych. W praktyce oznacza to, że jeden dobrze zbudowany kopiec termitów lub mrówek może stanowić klucz do odkrycia ukrytego pod ziemią złoża. Bez potrzeby wykopywania dziesiątek metrów gleby, bez kosztownych maszyn, bez ingerencji w ekosystem. Wystarczy zebrać próbkę gleby, przeanalizować ją pod kątem gęstości, koloru, obecności drobin o metalicznym połysku lub kryształów, a potem zacząć łączyć ze sobą te znaki. W Polsce świadomość takiej metody dopiero zaczyna się rozwijać. Jednak coraz więcej geologów, pasjonatów minerałów i poszukiwaczy przygód zaczyna dostrzegać potencjał tego, co dawniej uznawano za nieistotne. W regionach z aktywnością geologiczną, takich jak Sudety, Karpaty czy okolice dolin rzecznych, obserwacja kopców owadów może być pierwszym krokiem do odkrycia czegoś naprawdę wyjątkowego. W miarę jak coraz więcej ekspertów zaczęło badać powiązania między owadami a strukturą geologiczną, okazało się, że ich kopce nie są przypadkowymi hałdami ziemi, są precyzyjnymi przekrojami pionowymi gruntu wykonanymi przez miliony małych robotników dzień po dniu przez wiele lat. I to właśnie dzięki tej regularnej aktywności owady dostarczają próbek z głębokości nawet dwóch do trzech metrów, gdzie często znajdują się minerały, których nie znajdziesz na powierzchni. Jednym z przełomowych odkryć było to, że nawet niewielkie ilości złota można wykryć nie tylko w glebie otaczającej kopiec, ale również w samych ciałach termitów. Podczas badań w Australii wykazano, że metale ciężkie, takie jak złoto, nikiel i miedź, odkładają się w układzie wydalniczym termitów, tworząc mikroskopijne struktury podobne do kamieni nerkowych. Po śmierci owada lub w trakcie wydalania te cząsteczki trafiają do gleby na powierzchni. W efekcie kopiec staje się prawdziwą geochemiczną mapą skarbów. To odkrycie zrewolucjonizowało sposób prowadzenia wstępnej prospekcji. Zamiast prowadzić kosztowne wiercenia próbne, wystarczyło zebrać próbki z kilku kopców i poddać je analizie laboratoryjnej. Jeżeli w glebie wykryto ślady kimberlitu, granatów lub metali ciężkich, miejsce uznawano za warte dalszej eksploracji. W ten sposób wiele firm górniczych zaoszczędziło miliony dolarów, koncentrując wysiłki tylko tam, gdzie istniały wyraźne sygnały mineralne, dostarczone przez e, Owady. W Europie Środkowej technika ta jest jeszcze mało znana, ale już pojawiają się pierwsze inicjatywy, które łączą lokalną wiedzę z nowoczesnymi analizami. W polskich Sudetach i na Dolnym Śląsku, gdzie w przeszłości eksploatowano złoto i inne metale, poszukiwacze zaczęli przyglądać się kopcom mrówek, które występują tam w dużej ilości. Analizując próbki gleby z tych miejsc, odkryto cząsteczki hematytu, piroksenu i ilmenitu, minerałów, które często towarzyszą złotonośnym złożom i mogą sygnalizować obecność innych wartościowych zasobów. Co ciekawe, mrówki i termity nie budują swoich gniazd przypadkowo. Unikają terenów niestabilnych, jałowych lub zanieczyszczonych, preferując miejsca, gdzie struktura gruntu jest korzystna dla długotrwałego zamieszkania. A to często oznacza gleby mineralne z dużą zawartością tlenków metali i skał magmowych, idealne środowisko do ukrycia złóż diamentów lub rud metali szlachetnych. Z punktu widzenia praktyki terenowej najważniejsze jest, by nauczyć się interpretować wygląd kopca i skład ziemi wokół niego. Kopce o wyraźnej strukturze, z widocznymi kryształkami, kamieniami o metalicznym połysku lub nietypowej barwie, mogą sugerować obecność minerałów wskaźnikowych. Jeśli przy przesiewaniu gleby znajdziesz drobne fragmenty o czerwonym, pomarańczowym lub czarnym połysku, może to być granat, ilmenit lub spinel, a to oznacza, że pod twoimi stopami może znajdować się kimberlitowa rura, w której uwięzione są diamenty. Ale nie tylko skały są źródłem wskazówek. Zachowanie owadów również dostarcza informacji. Kolonie, które nagle opuszczają swoje kopce, mogą to robić z powodu zmian chemicznych w glebie, na przykład pojawienia się metali, które zakłócają równowagę środowiskową. W niektórych przypadkach nagłe przeniesienie gniazda przez termity poprzedzało odkrycie złóż bogatych w siarczki metali, które zakwaszały środowisko i zmuszały owady do migracji. To wszystko sprawia, że osoba, która potrafi obserwować, analizować i wyciągać wnioski z najdrobniejszych szczegółów w naturze, ma ogromną przewagę w poszukiwaniach. Niezależnie od tego, czy jesteś geologiem, pasjonatem minerałów, czy po prostu kimś, kto lubi odkrywać nieznane, nauka czytania terenu przez pryzmat aktywności owadów otwiera zupełnie nowe możliwości. Największą zaletą tej metody jest to, że jest dostępna praktycznie dla każdego.
Nie potrzebujesz ani drogiego sprzętu, ani specjalistycznego wykształcenia. Potrzebujesz jedynie ciekawości, cierpliwości i wiedzy o tym, co oznaczają poszczególne znaki. To prawdziwa przygoda, w której każdy krok może prowadzić do niezwykłego odkrycia. I właśnie na tym polega prawdziwa sztuka poszukiwań. Nie na sile i hałasie maszyn, lecz na umiejętności słuchania tego, co natura próbuje ci powiedzieć poprzez najmniejsze i często niedostrzegane stworzenia. W miarę jak metody te stają się coraz bardziej znane, rośnie również zainteresowanie ich praktycznym zastosowaniem na małą skalę. Nie tylko przez geologów czy firmy poszukiwawcze, ale również przez zwykłych ludzi. Coraz więcej osób zaczyna rozumieć, że nawet bez profesjonalnego sprzętu można rozpocząć własną, małą ekspedycję badawczą. Wszystko zaczyna się od obserwacji i wiedzy na temat tego, co jest nietypowe w otoczeniu. W Polsce i w wielu innych krajach Europy Środkowo-Wschodniej kopce mrówek można znaleźć w różnych środowiskach. Na skraju lasów, w pobliżu pól, a także w terenach pagórkowatych i kamienistych. Niektóre z nich są zbudowane z jasnej, piaszczystej gleby, inne zaś zawierają widoczne drobiny skał, czasem ciemne lub błyszczące, z wyraźnym połyskiem. To właśnie te nieregularności powinny przyciągać uwagę. Warto mieć przy sobie kilka podstawowych narzędzi: plastikowy pojemnik na próbki, szkło powiększające sitko do przesiewania ziemi i niewielką wagę precyzyjną. Gdy uda się zebrać materiał z różnych kopców, można porównać ich skład, kolor, gęstość oraz występowanie drobin o właściwościach metalicznych. Cząsteczki, które opadają szybciej przy płukaniu w wodzie i mają wyraźnie większy ciężar właściwy, mogą świadczyć o obecności rud metali lub minerałów wskaźnikowych. Jednym z bardziej charakterystycznych sygnałów są fragmenty skał o nietypowych barwach, ciemnoczerwonych, pomarańczowych, zielono-czarnych czy niebieskich. W naturalnych warunkach minerały takie jak granaty czy spinel mogą mieć surową, nieregularną powierzchnię, ale ich kolor i połysk wyróżniają je spośród innych kamieni. Gdy w jednym miejscu znajdziemy ich kilka, warto przeprowadzić dokładniejszą analizę terenu. Nie bez znaczenia jest również typ gleby. Diamenty, złoto i inne minerały szlachetne najczęściej występują w skałach magmowych i metamorficznych. Obecność ciemnych gleb gliniastych, twardych osadów lub nagromadzeń żwiru i piaskowca może wskazywać na interesujące procesy geologiczne w przeszłości.
Gdy te cechy pokrywają się z aktywnością owadów, prawdopodobieństwo natrafienia na coś wyjątkowego wzrasta. Na świecie istnieje coraz więcej przykładów odkryć dokonanych właśnie dzięki obserwacji owadów. W Indonezji, południowej Afryce i Australii termity pomogły zlokalizować złóż metali rzadkich i kamieni szlachetnych tam, gdzie wcześniejsze metody zawiodły. W niektórych przypadkach próbki pobrane z kopców zawierały stężenia złota wielokrotnie wyższe niż próbki z otaczającej gleby, co potwierdza, że owady rzeczywiście transportują materiał z dużej głębokości. Zjawisko to doczekało się także zastosowań laboratoryjnych. Naukowcy opracowali techniki pozwalające analizować nie tylko glebę, ale również same owady. Termity i mrówki zbierane w terenie są badane pod kątem obecności mikrocząsteczek metali w ich tkankach. Jeśli zostaną wykryte konkretne pierwiastki w ciałach owadów, takie jak złoto, platyna, nikiel czy miedź, stanowi to silny sygnał, że w promieniu kilkudziesięciu metrów może znajdować się złoże. Z biegiem lat powstały też pierwsze mapy tworzone na podstawie analizy kopców owadów i ich zawartości mineralnej. Taki sposób kartografii geologicznej może wydawać się nietypowy, ale w rzeczywistości pozwala określić obszary o największym potencjale poszukiwawczym. Co więcej, technika ta nie ingeruje w środowisko naturalne, nie wymaga kopania, hałasu ani zanieczyszczania gleby. To metoda czysta, tania i ekologiczna. Największym wyzwaniem pozostaje dziś nie tyle znalezienie materiału, ile jego właściwa interpretacja. Wiele osób natrafia na fragmenty skał i minerałów, które wyglądają nietypowo, ale nie wiedzą, czym one są. Z tego powodu zdarza się, że prawdziwe kamienie szlachetne zostają wyrzucone lub sprzedane za grosze, ponieważ ich wartość nie została rozpoznana. Wiedza o tym, jak rozróżniać minerały, jak sprawdzać ich twardość, połysk, gęstość czy reakcję na światło, może całkowicie zmienić sposób prowadzenia poszukiwań. Warto też pamiętać, że nie zawsze chodzi o diamenty czy złoto. W wielu przypadkach takie obserwacje prowadzą do odkrycia innych wartościowych surowców, jak turmaliny, cyrkony, a nawet rzadkie pierwiastki wykorzystywane w technologii, jak tantal czy wolfram. Kopce owadów mogą więc stać się bramą do odkryć nie tylko pięknych, ale i użytecznych w przemyśle. Wszystko to pokazuje, że prawdziwa eksploracja nie polega na przekopywaniu hektarów ziemi, lecz na uważnym słuchaniu tego, co natura chce nam przekazać. Każdy szczegół, od rodzaju gleby, przez zachowanie owadów po wygląd przypadkowo znalezionego kamienia, może prowadzić do czegoś większego. I właśnie w tej ciszy między kropkami rosy na liściach a szmerem trawy poruszanej przez mrówki kryje się pierwszy krok do odkrycia ukrytego skarbu.